Jest piękna pogoda, świeci słońce, wszyscy są uśmiechnięci, ponieważ na tym placu stoi cztery miliony złotych, czyli sto dwadzieścia quadów.
A dziś rzeczywiście inaugurujemy pierwszą z trzech w tym roku rund Pucharu Polski A T V.
Jest to największy i najbardziej prestiżowy rajd offroadowy w Polsce.
Gdzie jedziemy?
Tam, gdzie jest więcej błota.
Potoki górskie naprawdę wyrywają ziemię spod kół i robi się coraz gorzej.
Bardzo fajna impreza, naprawdę. Dużo błota, tak jak trzeba.
Nie cygań, spałeś kurwa cały czas.
Oj, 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 oj.
A co będzie, jak ta lina się spierdzieli?
To quad poleci.
To jest najtrudniejsza pieczątka za tysiąc punktów. Według mnie jest najgłupsza, jaką widziałem.
To jest najfajniejsza pieczątka. Jest pewną atrakcją, a nie przeszkodą terenową.
O, sorry. Jesteś z niej dumny?
Tak.
Nie wiem, my chyba pomyliliśmy trasę, albo pojechaliśmy z drugiej strony.
Ukręciłem przegub, zerwana lina w wyciągarce.
I jestem tu po to, żeby wam po raz kolejny powiedzieć, że jestem jednym z was.
Super impreza, polecam wszystkim! Dawaj. A teraz kąpiel!
Czy to był twój tata?
Tak, niestety.
Gratuluję.